Wysłuchasz teraz wypowiedzi jednego z najlepszych triatlonistów w historii, bo od tego, co powiedział w tym wywiadzie, dowiesz się pewnie więcej niż ze wszystkich przeczytanych książek, a nawet od twojego trenera. Człowiekiem tym jest Alistair Brownlee, a wywiad przeprowadził Spencer Matthew. Ja jestem SzajBajk i to jest moje tłumaczenie tego wywiadu. Podzieliłem go na trzy części. Kiedy mówię Alistair, tłumaczę wypowiedź Alistaira. Kiedy mówię Spencer, tłumaczę komentarz bądź pytanie prowadzącego wywiad. Kiedy mówię komentarz, komentuję to, co powiedział mistrz. Zapraszam do wysłuchania. Spencer, czy możesz mnie przeprowadzić przez swoją rutynę treningową z czasów, kiedy byłeś w szczycie formy? Alistair, moglibyśmy tutaj siedzieć cały dzień. To było bardzo podstawowe. Struktura mojego treningu była oparta o tydzień, który praktycznie powtarzał się przez cały rok, a trenowałem pięćdziesiąt tygodni w roku. I tak poniedziałek i wtorek były takie same każdego tygodnia, podobnie jak środa i inne dni po prostu powtarzały się w każdym kolejnym tygodniu, a w każdym z nich trenowałem ponad trzydzieści pięć godzin. Na przykład pływałem pięć razy w tygodniu od poniedziałku do piątku rano po półtorej godziny. Trening na rowerze wykonywałem sześć siedem razy w tygodniu i w moim absolutnym szczycie formy biegałem dziesięć razy tygodniowo. Miałem więc wiele tak zwanych double days, czyli podwójnych treningów dziennie w poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, sobotę, co dawało razem dwadzieścia pięć kilometrów pływania, prawdopodobnie jakieś pięćset kilometrów jazdy rowerem i maksymalnie sto dwadzieścia kilometrów biegu. Spencer, tygodniowo, każdego tygodnia przez pięćdziesiąt tygodni w roku, czyli twoim kluczem była regularność i konsekwencja. Alistair, tak, ja uważam, że konsekwencja jest kluczem do treningu. Myślę, że nasze ciało jest maszyną, która kiedy otrzymuje bodziec, jest doprowadzana do pewnego poziomu uszkodzenia, zniszczenia, adaptuje się do niego. W związku z czym im większy bodziec, tym lepsza, wyższa adaptacja. Oczywiście potem wchodzimy w detale, to znaczy musimy zrozumieć, że do obciążeń treningowych trzeba przyzwyczajać się stopniowo, a potem też odpowiednio rozłożyć objętość i intensywność na poszczególne dni tygodnia. Widzimy jednak ewidentnie także ze strony badań naukowych, że objętość, czyli czas spędzony na treningu, jest bardzo dużym bodźcem do wzrostu formy. Spencer, czy zauważyłeś jednak, że wykonując te same treningi co tydzień, czyli praktycznie powtarzając wciąż to samo, dochodzisz do stagnacji? Chodzi mi o to, co robisz, że jesteś coraz bardziej fit, jesteś szybszy, jesteś silniejszy, mimo monotonnego treningu. Alistair, owszem, w obrębie każdego tygodnia treningi były praktycznie identyczne. Olbrzymia większość mojego treningu, czyli około trzydziestu dwóch godzin, to był jednostajny trening aerobowy. Dla przykładu w każdą środę miałem godzinę biegu, ale też urozmaicałem sobie trasy. Na przykład w zeszłą środę miałem inną, w tę środę będę miał inną i za tydzień wybiorę inną trasę do biegu. Ale kiedy z kolei był czas na treningi intensywne, których w tygodniu miałem dwa bądź jeden, te bardzo różniły się od siebie i były wbudowane w tak zwany system Progressive Overload, to znaczy każdego tygodnia zmieniałem jakieś parametry, by te treningi stawały się coraz bardziej wymagające.
Mój komentarz. Jeżeli twoja praca nad twoją wydolnością na poziomie nawet bardzo zaawansowanym amatorskim, albo nawet na podstawowym poziomie po prostu odchudzania się sportem i szukania zdrowia sportem, nie idzie po twojej myśli, to wysłuchawszy tych trzech minut z uwagą już odkrywasz przyczynę. Brak powtarzalności. Polscy zawodnicy, przynajmniej kolarze, zwłaszcza górscy, których mogę obserwować gdzieś na Stravie, albo znam ich po prostu, którzy jeżdżą na bardzo zaawansowanym poziomie amatorskim, jeżdżą regularnie przez cały rok, spędzają zimę bądź wiosnę gdzieś na trening campach za granicą, jeżdżą, jak wspomniałem, regularnie, dosyć dużo i dosyć ciężko, ale brakuje tam powtarzalności. To, co wyraźnie wynika z wypowiedzi Alistaira i wielu innych zawodników wytrzymałościowych, triatlonistów, biatlonistów, kolarzy, to powtarzane do znudzenia te same bodźce. Oczywiście z delikatną progresją objętości, czyli czasu spędzane, spędzanego na treningach w każdym tygodniu, oczywiście przecinanego odpoczynkami, oraz odpowiednie manipulowanie intensywnością. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, jak mało intensywności jest w tygodniowym treningu, było w tygodniowym treningu Alistaira. Jakieś dwie, trzy godziny na ponad trzydzieści pięć godzin tygodniowo. Zdecydowana większość to typowo aerobowy, tlenowy, jednostajny trening. Sam tak powiedział. Zwróćcie uwagę, jak dalej drąży temat Spencer Matthews. Spencer, jak często trenowałeś z intensywnością tempo? Czy zdecydowana większość twoich treningów to była tak zwana druga strefa? Przecież tak często słyszymy, musimy jeździć czy biegać powoli, żeby być szybkimi. Ty oczywiście jesteś bardzo szybki, ale jak dużo czasu poświęcałeś na trening szybkościowy? Mój komentarz. To, co teraz usłyszycie, to są same perełki. Alistair. Mój trening był zawsze bardzo spolaryzowany. trzydzieści godzin każdego tygodnia poświęcałem na trening o niskiej intensywności, to znaczy nisko w drugiej strefie lub wysoko w pierwszej strefie, a ludzie nie wyobrażają sobie, jak lekki może być taki trening. Myślę też, że największy błąd, jaki ludzie popełniają najczęściej trenując sporty wytrzymałościowe, zwłaszcza amatorzy, którzy myślą, że jeżeli mają mało czasu, muszą trenować mocniej, to trenowanie w górnej części strefy drugiej, czyli blisko, nazwijmy to, progu tlenowego. Moim zdaniem nie daje to znacząco wyższego pożytku fizjologicznego, ale za to jest opłacone znacznie większym stresem całego naszego systemu. Zużywasz też dużo więcej paliwa i powodujesz większe zmęczenie, które nie daje wymiernych rezultatów fizjologicznych w porównaniu z treningiem nieco mniej intensywnym. Z drugiej jednak strony moje intensywne treningi były naprawdę intensywne, to znaczy niewiele tam było treningu typu tempo, natomiast bardzo dużo treningu tak zwanego progowego w okolicach mojego V O dwa max. Starałem się jak najwięcej intensywnych treningów jeździć w okolicy V O dwa max, Ale jednak nigdy nie osiągać mojego maksa. Zawsze myślę o tym, że następnego dnia znowu będzie trening i chcę być do niego przygotowany. Mój komentarz. Alistair wyraźnie powiedział tam po angielsku you try never go to max, czyli starasz się nigdy nie osiągać swojego maksa na treningach z myślą o tym, żeby następnego dnia być w stanie wykonać wysokiej jakości trening. Bardzo ciekawe, pomyślcie, jak to się ma do powiedzenia, żeby dawać z siebie na treningach wszystko. Spencer, mówisz zatem, że dosyć rzadko doprowadzasz siebie do wysiłku maksymalnego czy submaksymalnego, a zdecydowaną większość twojego treningu stanowi budowanie bazy na niskich intensywnościach, czyli prawdopodobnie masz wtedy tętno w okolicach sto trzydzieści do stu pięćdziesięciu. Pierwsza odpowiedź Alistaira, albo nawet mniej. Alistair ciągnie dalej, to tętno mogę mieć w okolicach stu dwudziestu albo nawet mniej. Może to nie jest idealny przykład, mówi Alistair, ale wyobraźcie sobie piramidę. Fundament tej piramidy to trening aerobowy, który buduje mocne ciało, mocny silnik aerobowy. I dopiero na fundamencie, tym potężnym fundamencie aerobowym, mogę budować dalsze elementy mojej formy. Położenie tego fundamentu pod piramidę, czyli całą strukturę zmian fizjologicznych w organizmie jest najważniejsze, ale też zabiera najwięcej czasu. To znaczy moje serce musi być większe, moje serce musi efektywniej pompować krew, krew musi efektywniej przepływać przez płuca, musi efektywniej transportować tlen do poszczególnych komórek. Tak właśnie zbudowany organizm jest dopiero gotowy do jazdy ostro, szybko, mocno. A adaptacje do treningu o wysokiej intensywności wymagają mniej czasu niż zbudowanie fundamentu. Alistair dodaje, z mojego doświadczenia także wynika, że adaptacje te zachodzą szybko i im większy fundament zbuduję, tym wyżej mogę umieścić czubek mojej piramidy. Mój komentarz. Za moment Spencer zada Alistairowi genialne pytanie, czyli przeniesie strukturę treningu Alistaira na nasze warunki, na warunki amatorów, którzy mają dużo mniej czasu do treningu i czy to się przeniesie do naszego treningu. Ale chcę zwrócić uwagę na to, że kiedy Alistair mówi o piramidzie, nie ma na myśli struktury piramidalnej treningu, dlatego że jak wspomniał wyraźnie wcześniej, struktura jego treningu jest mocno spolaryzowana, czyli ma bieguny. Nazwijmy to biegun północny, to wysoka intensywność i niewiele czasu tam spędzanego każdego tygodnia. I biegun południowy to niska intensywność i mnóstwo przepłyniętych basenów, przejechanych i przebiegniętych kilometrów. Przechodzimy teraz do genialnego pytania Spencera. Spencer, co powiesz jednak o amatorach, którzy nie mają tyle czasu na trening? Jeżeli kilka razy w tygodniu wybiorą się na godzinne wybieganie, czy powinni wtedy biegać bardziej intensywnie?
Czy też bez względu na to, ile czasu poświęcają na trening tygodniowo, większość tego czasu powinni jednak spędzić w niskich strefach intensywności. Alistair, bez względu na to, ile czasu poświęcasz na trening tygodniowo, znaczącą część tego czasu powinieneś spędzić jednak na treningu o niskiej intensywności. Dla przykładu, jeżeli trenujesz cztery godziny tygodniowo, upewnij się, że przynajmniej dwie godziny spędzasz właśnie w tych strefach. Uważam także, że taki trening ma duże znaczenie z punktu widzenia zdrowotnego, to znaczy adaptacja naszego układu naczyniowo-sercowego oraz metabolizmu naszego organizmu są bardzo korzystne właśnie przy treningu o niskiej intensywności. Trening o wysokiej intensywności nie zawsze będzie z korzyścią dla zdrowia. Mój komentarz. Zbliżamy się już do końca tej części wywiadu z Alistairem, w której mówi on stricte o treningu, a więc i do końca tego odcinka, ale chcę Wam zwrócić uwagę, że kiedy Alistair mówi o treningu intensywnym i o tym, że nie zawsze będzie on z korzyścią dla zdrowia, nie ma na myśli, że amatorzy albo niesportowcy powinni unikać intensywnego wysiłku. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że jeżeli poświęcasz znaczną część w tygodniu na treningi, w ogóle poświęcasz się treningowi i znaczną część tego czasu spędzisz w strefach wysokich, czyli będzie to wysiłek o wysokiej intensywności, to może nie być korzystne dla ciebie, dla metabolizmu, dla twojej formy. Spencer, mówisz, że zdecydowana większość naszego treningu powinna być stosunkowo lekka, czy o niskiej intensywności. Ja jestem winny podejścia, że kiedy mam powiedzmy dziewięćdziesiąt minut na trening, w sposób intuicyjny będę myślał, że mocniej jest lepiej, dlatego dużo łatwiej jest mi niechcący wręcz trenować intensywnie. Co mógłbyś poradzić osobom, które są amatorami, nie mają tak dużo czasu na trenowanie? Co w ich nastawieniu do treningu mogą zmienić, by osiągać lepsze wyniki? Alistair, hmm, ja też jestem winien takiego myślenia, bo teraz, kiedy nie jestem już profesjonalnym sportowcem, kiedy mam tylko jedną godzinę na trening, myślę sobie, lepiej, żeby ten trening był solidny. Każdy, kto zabiera się za trening, powinien pamiętać o tym, że celujemy w różne procesy metaboliczne, w różne szlaki metaboliczne i chcemy zbudować jak najlepszy organizm. Poza tym, jeżeli trenujesz za dużo, za mocno, nie tylko nie uzyskujesz właściwej superkompensacji organizmu, ale też znacząco, znacząco, podkreśla Alistair, zwiększasz ryzyko wystąpienia chorób i kontuzji. Kiedy masz na przykład na treningu biegać pięć minut na kilometr, a czujesz się świetnie i biegasz cztery minuty na kilometr, znacząco zwiększasz ryzyko kontuzji. I owszem, bieganie czy jeżdżenie powoli może się wydawać być sprzeczne z intuicją, ale pomyśl o czymś jeszcze. Sport to różne intensywności. Sport to przyjemność. I kiedy idziesz na trening, wiedząc o tym, że masz utrzymywać tętno nie większe niż sto dwadzieścia pięć uderzeń serca na minutę i wracasz z treningu czując się lepiej niż przed treningiem, To właśnie sprawia, że sport jest dla nas przyjemny i chcemy go uprawiać. Mój komentarz. I tak dochodzimy, drogie szajbajki, do sedna mojego kanału i, i całej idei mojej działalności. Sport ma być przyjemny. Alistair nie tylko pokazał, że niska intensywność to coś dobrego. Potwierdził swoimi wynikami, jak lekko, ale regularnie i dużo trenując, można uzyskać niesamowite efekty. Natomiast fakt, że sport będzie dla nas czymś przyjemnym, to właśnie ten fakt sprawi, że sport będziemy uprawiać przez całe życie. A najbardziej podoba mi się w tym wszystkim, że właśnie to jest także droga do uzyskania największej szczytowej formy życiowej. Jeżeli chcecie uzyskać więcej informacji na temat chociażby tego zawodnika, który zaraz po zakończeniu kariery sportowej udziela coraz więcej wywiadów, napiszcie w komentarzu więcej. Wam dziękuję za wysłuchanie i bawmy się sportem. Do następnego. Cześć!